Moi drodzy, no przyznaję, że trochę mi odwaliło od siedzenia w domu. Trochę ciężko jest być zamkniętym w tym pokoju. Tu się naprawdę wiele złych rzeczy działo. Dlatego od dzisiaj, w ten weekend zapraszam was na weekend z CIUMKAJ LOCZKI.
Weekend z CIUMKAJ LOCZKI! Dziękuję i zapraszam.
Czyli odcinek dzisiaj, w sobotę i niedzielę. Ojoj, no to dzisiaj mamy groźnego łobuza.
Uspokój się.
I oprócz łobuza będzie też wasza stara, która chce wam zabrać komputer. Czyli żeby ktoś wam zabrał komputer teraz, żyć bez internetu teraz. Ojoj.
Zmieniłam hasło do Wi-Fi, ponieważ mój syn nic nie robi, tylko siedzi przed laptopem.
No co ja mam powiedzieć? Będzie trudno, bo oglądacie trudne sprawy.
Masz mi dać dostęp do internetu!
Beata Komorek wezwała policję, ponieważ była świadkiem rodzinnej kłótni między jej sąsiadką Moniką a jej 24-letnim synem Damianem.
Kłótnia? Nie, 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 nie. Widać, że mama się zatrzasnęła w aucie, a syn ochoczo chce pomóc tutaj swojej rodzicielce.
Beata boi się o kobietę.
Uspokój się.
Ej, głuptasku, gdzie patelnią? Słuchaj. Gdzieś miałem kilof diamentowy. Jak kilofem pierdolisz, to od razu cały blok wykopiesz.
Otwieraj! Co się patrzycie? Co jest?
Nie, nie, nic, nic, przepraszam, nie, nie bij.
No. Dawaj to hasło! Dawaj to hasło do Wi-Fi! Dlaczego zabrałeś mi hasło do internetu?
Okej. Boję się, widzowie, że zaraz ktoś do mnie przyjdzie, żeby poprosić o hasło do Wi-Fi.
Oddawaj, powiedziałem! Oddawaj hasło!
To ja was wezwałam, ta demolka trwa prawie 10 minut.
Dawaj hasło!
Ja nie wiem, kobieta siedzi w samochodzie.
Czego ty nie rozumiesz, kobieto?
Proszę coś zrobić. Nie wiem.
Nie zostaw!
Proszę.
Ej, no, on chciał mi tylko pomóc wyjść z auta. Niektóre auta mają tak nisko zawieszenie, że naprawdę trudno z nich wyjść.
Puść mnie. Puszczaj mnie! Zostaw!
Co tu się stało?
Panowie, ratujcie mnie, to jest mój syn, ale on postradał zmysły.
Zostaw mnie!
A do kogo ty mówisz teraz już, teraz, w tym momencie, teraz? W sensie jakby oni go już skuli, więc kto ma cię ratować? Kto? Coś tu chyba nie pykło.
Puść mnie, typie! Psie, co ty myślisz?
Policjanci ulokowali agresywnego Damiana w radiowozie. Teraz jeden z nich rozmawia z Moniką o zdarzeniu. Chce spisać dane chłopaka i dowiedzieć się, jaki był powód jego zachowania.
Ja już mam dosyć utrzymywania go. A widzi pan, co narobił.
No tak, no ale proszę mi w takim razie powiedzieć, jak do tego doszło?
Panie policjancie, sytuacja wygląda tak, że wziął patelnię i zaczął nią uderzać, no.
Zmieniłam hasło do Wi-Fi, ponieważ mój syn nic nie robi, tylko siedzi przed laptopem. A to był jedyny sposób, żeby wyciągnąć go z domu, żeby z nim spokojnie pogadać.
Jak widać, była to jedna z najspokojniejszych rozmów, które widział świat, to z całą pewnością.
Monika i jej sąsiedzi są zszokowani całym zajściem. Damian do niedawna nie sprawiał kłopotów wychowawczych. Matka nie może uwierzyć w to, co się stało. Nie wie, że to nie koniec nieprzyjemnych niespodzianek.
A co tam?
Przepraszam bardzo. A co pani tutaj robi? Półnaga w mojej kuchni, wyżerająca mi parówki z lodówki?
Jezu, już nawet w spokoju paróweczek sobie zjeść nie można. No i gdzie półnaga od razu? Czy ty widziałeś zdrady? Głupia, niedoświadczona babo. Przecież masz szlafroczek, nie?
Jestem przyjaciółką Damiana.
Jaką przyjaciółką? Od kiedy mój syn ma takie przyjaciółki? Proszę w tej chwili opuścić moje mieszkanie, nie życzę sobie pani tutaj.
Ale ja muszę zaczekać na niego, bo mamy coś ważnego do zrobienia.
Ale ten darmozjad już tutaj nie wróci, nie rozumie pani? Proszę opuścić moje mieszkanie. Wie pan co, ja nie znam tej pani. Pierwszy raz ją widzę na oczy. Czy może mi pan pomóc w interwencji, żeby ją wyprowadzić z mojego mieszkania?
Ten policjant to jak te pieski takie, co im się główka rusza. To znaczy taki piesek, który mu się główka rusza. Chciałem przy okazji wspomnieć, że bardzo lubię pieski. Kocham pieski. Pieski są cudowne.
Lepiej, żeby pani poszła ze mną, jeżeli pani nie chce usłyszeć zarzutów łamania.
Proszę! Jak najszybciej opuścić moje mieszkanie.
No ale jak ładnie paróweczkę odłożyła. Mnie jak ktoś gdzieś pośpiesza lub mnie wyprasza, to ja se przynajmniej dokończę jedzenie. Ja bym to szybko wciągnął nosem, to chciałem powiedzieć.
Po wyjściu nieznajomej kobiety Monika idzie z policjantem na dół, żeby dowiedzieć się, co dalej z jej synem. Chociaż Damian siedzi w radiowozie, wciąż nie może się uspokoić i jest bardzo agresywny.
A tam pyk, sobie torebeczka na czyjeś auto. To nie jest prawdziwe życie, Adaś. To nie jest prawdziwe życie. To nie jest prawdziwe życie.
No zostaw. Zostaw mnie. Masz mi dać dostęp do internetu.
A spoko, spoko, już słuchaj, już daję ci hasło do Wi-Fi, jeżeli chcesz skorzystać. Julka, jakie mamy hasło do Wi-Fi?
Nie dostaniesz hasła.
Zostaw mnie, gościu, kurna.
Może pani złożyć na niego skargę.
Nie wiem już, co ja mam robić.
Mamo, pożałujesz tego, zobaczysz.
Chowaj tam ten łeb i nie pyskuj.
Godzinę później matka idzie ze swoją córką do warsztatu samochodowego, w którym po długim okresie bezrobocia od 2 tygodni pracuje jej mąż Paweł. Kobieta nie mogła się do niego dodzwonić, a koniecznie chce mu opowiedzieć o agresywnym wybuchu syna.
Cześć.
Cześć, a co wy tutaj robicie?
Nasz syn mnie napadł. Zdemolował nasz samochód. Nawet nie wiem, czy mamy tyle pieniędzy na naprawę tego samochodu.
Co się spinasz, babo? Rozumiesz, że on jest w pracy teraz? Przy dzisiejszych nagrywkach, słuchajcie, ja widzę buzię wszędzie w moim pokoju, nie? To już jest ten etap schizofrenii.
Następnego dnia koleżanka Moniki, Katarzyna, zabiera ją na spacer. Gdy kobiety wychodzą z domu, Monika przeżywa nieprzyjemną niespodziankę, ponieważ nagle staje przed nią syn z kolejną kobietą.
O, superancko. A ta ma teraz więcej niż szlafroczek.
Tylko się pospiesz.
Co ty tu robisz? Przecież miało ciebie tutaj nie być. Po wczorajszej akcji miałeś się nie pokazywać.
Czy ta baba chociaż przez chwilę może nie krzyczeć? Gdzie ta patelnia, słuchajcie? Gdzie ta patelnia?
Chyba że przyszedłeś po swoje ciuchy.
Kto to jest? Co to jest za kobieta?
To ta osoba jest, no.
5 minut później.
Zrezygnowana wykonuje swoje codzienne obowiązki, gdy nagle robi kolejne dziwne odkrycie.
Jezus Maria, to znowu ty? I ty jeszcze tak ubrana, co się tutaj dzieje? Może mi pani to wyjaśnić?
Ej, co jest? Czemu te kobiety się tak teleportują? Oglądając to boję się, że taka to się przeteleportuje tutaj. A ja mam tutaj barierę przeciwko teleportacyjną, ja nie chcę, żeby tu się nikt teleportował. Żeby było jasne. Proszę się do mnie nie teleportować w żadnym wypadku. Nie życzę sobie. Nakaszlę ci w twarz, jak to zrobisz. Obiecuję.
Kochanie, uspokój się, to jest gość Damiana. Nie chcieli przeszkadzać ci u góry, dlatego zeszli do piwnicy. Tam nikomu nie przeszkadzają.
O, widzę, że w piwnicy to fajna imprezka była.
Byłaś cudowna.
O, jeszcze jedna. Co się tutaj dzieje? Co sąsiedzi powiedzą? I ciekawe, co oni robią w tej piwnicy. A jak uprawiają tam seks?
Ej, pst. Oni to słyszą.
Uspokój się, nie dramatyzuj. Nie mają własnego mieszkania, muszą się jakoś organizować.
Ja nie mam nic przeciwko, żeby on miał przyjaciółki. Ale tak? Tak ubrane?
Słuchaj, słuchaj, kobieto, ty nie wiesz, po jakim gruncie ty chodzisz w ogóle, nie? W sensie, lepiej, żeby były ubrane tak, niż były nago. Zapewniam cię. Wszystko już widziałem. Ja już jestem na tym poziomie akurat komentowania tych dokumentów, że ja się po prostu cieszę, że jest źle, ale nie najgorzej. Po prostu siedząc tutaj na tym fotelu i nagrywając tyle tych odcinków, dochodzisz do pewnych całkiem sprytnych i bystrych wniosków. Otóż kiedy masz do czynienia z takim odcinkiem, który, umówmy się, nie jest top 10 najgorszy, który nagrałem, po prostu doceniasz. To jest takie dla ciebie ważne, istotne, tak? Tak, Adaś, mogło być dzisiaj gorzej.
Kwadrans później Monika rozmawiała już przez telefon z przyjaciółką i postanowiła spędzić u niej noc. Spakowała kilka rzeczy i chce już wychodzić, gdy słyszy bardzo dziwną rozmowę między jej synem a mężem.
Dzięki, tato. Świetnie sobie poradziłeś z małą. Gdyby znowu zrobiła taką scenę jak wtedy, to byłby niezły wstyd.
Oho, ale tu sobie szemrane biznesiki się kręcą, robią. Może ten odcinek będzie cię... <laughs> Nie.
Niestety za późno się zorientowałem, że chcę zejść do piwnicy. Powstrzymałbym ją wcześniej. Ale na szczęście matką się nie przejmuj, zaraz jej przejdzie, szybko się uspokoi. Ważne, że lady się podobało, wiadomo, nie?
<laughs> No, dokładnie.
Dokładnie, ziom.
No, to ja już widzę, co tutaj się dzieje. Coś kombinujecie za moimi plecami. Wyprowadzam się, mam tego dosyć.
Kochanie, to nie tak jak myślisz. Dokąd?
Jeszcze będziecie mnie prosić na kolanach, żebym wróciła. Jeszcze będziecie mnie prosić na kolanach, żebym wróciła.
Dokąd?
<laughs> Nie.
Następnego dnia Monika podjęła decyzję. Krótko przed końcem pracy idzie do warsztatu, żeby spokojnie porozmawiać z mężem o ich synu. Ma nadzieję, że wyciągnie od niego wreszcie prawdę.
No cześć, mężu.
Jaki wjazd z buta! W ogóle co to za akcja, żeby co chwilę chodzić do roboty faceta, żeby z nim pogadać? Czy ty wiesz, co to jest telefon? To nie tylko robi zdjęcia, jakby co, z tego można dzwonić, też się ostatnio dowiedziałem.
Rozumiesz, że Damian potrzebuje odrobinę przyjemności.
Tak? A w takim razie wytłumacz mi, dlaczego Damian dawał ci wczoraj pieniądze.
Szpiegowałaś nas czy co? Przecież to jest śmieszne.
Jeśli chcesz dokładnie wiedzieć, tydzień temu pożyczyłem, wczoraj mi oddawał.
Nie róbcie ze mnie idiotki. Co jest? Przecież ja dobrze wiem i dobrze słyszałam, jak Damian dziękował ci za to, że wyciągnąłeś mnie wczoraj z piwnicy.
Ale jak wyciągnął? Przecież ty nawet tam nie weszłaś.
Musiałaś coś źle zrozumieć.
A gdzie się tak ubierasz? Gdzieś wychodzisz? Od kiedy się tak stroisz?
Tak, idę z kumplami na piwo. Oni już poszli, a jak tak dalej będę z tobą bez sensu rozmawiał, to jeszcze pójdę do domu.
Aha, czyli żegnam. Okej, pogadamy w domu. Okej, pogadamy w domu.
A w czyim? Bo to ty się wyprowadziłaś akurat.
Następny dzień. Monika wraca do domu po długim dniu pracy.
Ale ty, że się wyprowadziła. Ale ciebie długo nie było. 24 godziny to 24 jednostek godzinowych, czyli... Nie, już tego nie policzę. Nie no, już minut nie policzę. Jestem youtuberem, a nie inteligentny.
Cześć, synu. Chyba mamy sobie coś do wyjaśnienia, nie uważasz?
No i się zaczyna. Pora na walkę z bossem. Pamiętaj o potkach.
Daj mi spokój.
A co, piszesz podanie o pracę?
Nie, gram sobie. Online.
Jak online? Przecież nie masz hasła do internetu.
Dostałem hasło od ojca.
Jak od ojca? To niemożliwe.
To będzie najgłośniejszy odcinek na tym kanale, albo przynajmniej top 3.
Następnego dnia Monika ma poranną zmianę w hotelu. Zauważyła, że nie ma swojej służbowej karty i poprosiła koleżankę, żeby ją wpuściła. Nie podejrzewa, że zbliża się prawdziwa katastrofa.
Co to jest? Ja zamawiałem u pana te zdjęcia. Jak pan je robi? Pan je robi beznadziejnie, inaczej się umawialiśmy. Przecież zapłaciłem panu za te zdjęcia.
Przepraszam, czy wszystko w porządku?
Nic nie jest w porządku. Proszę pójść ze mną, ponieważ to, co się tam dzieje, jest nie do opisania. Człowiek przychodzi tutaj odpocząć kilka dni, a tam są robione jakieś obrzydliwe zdjęcia.
Czemu on ma taki krótki szlafroczek na sobie? Czy to damski?
Przepraszam, to na pewno tylko jakieś nieporozumienie.
Nieporozumienie? Proszę. Proszę do nieporozumienia. Przecież...
A co się tutaj dzieje? A ty co tutaj robisz? Z półnagim mężczyzną i to jeszcze w miejscu, w którym ja pracuję? To ty ukradłeś mi kartę!
To nie twoja sprawa!
Co to ma znaczyć? Co to za hałasy? Pani Moniko, co tu się dzieje? Ja bardzo państwa przepraszam w imieniu hotelu. Pani Moniko, możemy na chwilę, na słowo? Co to ma znaczyć? Co robi tutaj syn jeszcze w jakimś towarzystwie? Doskonale pani wie, że to jest miejsce dla gości.
A co jeżeli syn jest gościem?
Po zdarzeniu w hotelu Monika jedzie do domu. Nie znalazła w piwnicy nic, co pomogłoby jej rozwiązać zagadkę zachowania jej syna. Z pomocą córki weszła do pokoju Damiana i spakowała jego rzeczy.
A to mój brat, no wiesz, Może daj mu jeszcze szansę.
Nie szkodzi. Nie. Moje ostatnie słowo, nie chcę ją widzieć. A to już jego ostatnie rzecz.
Myślisz, że możemy tak to zostawić, a jeśli sąsiedzi to
Co to jest?
Nie interesuje mnie to.
Co wy wyprawiacie?
Wynoś się stąd, nie rozumiesz?
No i świetnie, nie potrzebuję cię!
Drodzy Państwo, czy możemy na razie wszyscy wspólnie zamknąć mordy? Wnioskuję, żeby każdy zamknął ryja.
To będzie najlepsze rozwiązanie dla wszystkich.
Ale jeszcze bierz to ze sobą!
Posłuchajcie, lepiej wróćmy do domu. Robimy tylko niepotrzebne przedstawienie przed sąsiadami. Wracajmy.
Nie tylko przed sąsiadami. Słuchaj, ja się tam całkiem dobrze bawię. Naprawdę niezły cyrk Polsat sobie tu przygotował. Fajnie, że do nas tu przyjechała ekipa cyrkowców i robi nam przedstawienie.
Synek zrobił z mamy pośmiewisko i wziął sobie jeden z droższych pokoi w hotelu, w którym jego mama pracuje. Kiedy ona wbiła posprzątać pokój, to on zaczął sobie sączyć szampanka. Dzień później poszedł teoretycznie odwiedzić siostrę w gabinecie kosmetycznym, gdzie pracowała i pod pretekstem skorzystania z toalety zwinnym ruchem chciał podpierdzielić kaskę, ale mama z córką go nakryły.
Ty chyba zwariowałeś! Oddaj to! Mamo, on chciał ukraść pieniądze.
Wcale nie.
Wiesz co? Nie dość, że jesteś leniem, darmozjadem, to jeszcze do tego złodziejem.
Chwileczkę, tam były lakiery, pamiętam. Wiem, że tam były, oddaj je.
O Jezus, przecież nikt nie zauważy.
Chcesz, żebym straciła przez ciebie pracę, jesteś nienormalny.
Nikt nie zauważy, jak będzie czegoś brakować.
Powiedz mi, dlaczego taki bogaty człowiek jak ty musi kraść?
Właśnie po to, żeby być bogatym. No przecież to proste.
Mojemu synowi kompletnie odbiło. Dlaczego on taki jest?
Taki? To znaczy jaki?
A co to ma być? Zobacz.
A co tu masz?
Jakaś dziwna przesyłka.
A co to jest?
No zobaczmy.
Zobaczmy, co w środku przyszło. Jakiś list?
Kiedy to zrobimy? Jakiś głupi uśmiech, serduszko? Co to ma być?
A skąd ja mam wiedzieć? O, jakiś pendrive chyba.
Pendrive? Przecież to test ciążowy.
Na co?
<laughs> Nie. To się... Ja tego teraz nie obejrzałem. To się po prostu dzisiaj nie wydarzyło. Ja mam po prostu teraz potężne déjà vu. Mam dzisiaj retrospekcję. Ja tego nie usłyszałem. Czy ja mogę to usłyszeć jeszcze raz?
Jakiś pendrive chyba.
Pendrive? Przecież to test ciążowy.
Na co?
Ja rozumiem wszystko. Ale żeby pendrive'a pomylić z testem ciążowym? Czy ty przy każdym levelowaniu swojej postaci po prostu dodawałeś sobie do bycia
A może to nasz syn?
Syn?
Która z jego przyjaciółek jest w ciąży i teraz on musi płacić alimenty? Albo jeszcze co najgorzej my będziemy musieli płacić.
Nic mi na ten temat nie wiadomo. Damian na pewno nie jest taki głupi. Na pewno się zabezpiecza.
A może? Może to Roxy?
Roxy?
Roxy!
Co się stało?
A może ty jesteś w ciąży?
Ja? Ja nawet nie mam chłopaka obecnie. Jak miałam zajść w ciążę? Kiedy to zrobimy? Nie wiem, co to jest.
Czuję damskie perfumy.
Ona jest najgorszą aktorką w paradokumencie, jaką mogliście sobie wybrać. To jest taka osoba, która przez tydzień czytała scenariusz i po prostu na pamięć, bo się tak stresowała i teraz po prostu czyta ze swojej głowy.
Czuję damskie perfumy.
A może to ty? Może to ty masz romans i spodziewasz się dziecka?
Kompletnie ci odbiło, kobieto? I po tym wszystkim, jak już pogodziliśmy się, fantastyczny miły początek dnia. Nie ma co, nie będę z tobą rozmawiał.
Ja z tobą też nie.
Ja z wami też nie jestem zły!
Następne przedpołudnie. Monika przyszła do córki na manikir. Jednak zamiast cieszyć się zabiegiem, kobieta jest znowu konfrontowana z niewygodnym gościem.
Te dwa, tak?
Co się stało?
No uciekał przed przeciwnikiem, bo go gonili, a został sam w drużynie, więc musiał się skampić.
Zobacz, jak ty wyglądasz.
Znowu chcesz coś ukraść?
Szybko, muszę się ukryć.
Ale co się stało? Kto ciebie ściga?
Błagam cię, muszę się ukryć.
Dobrze, to schowaj się tam, tylko niczego nie ukradnij.
Kradnij! Bierz wszystko!
Znowu ten brat znowu, co on znowu robi? Już nie mam siły.
Gdzie jest ten gówniarz, który tu wbiegł przed chwilą?
Tam!
Dzień dobry. Ja nie wiem, o kogo panu chodzi. Jeśli był pan umówiony?
Na co umówiony?
Na paznokcie.
Jakie paznokcie? Nie mam nerwów na takie rzeczy.
To jest gabinet kosmetyczny.
Wiem, że on tu wbiegł. Drugi raz mi gnojek nie ucieknie.
No to jak wiesz, to poczekaj przed gabinetem. W końcu będzie musiał wyjść, a wtedy bum trach, cykuryku, puk, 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 tyk, tak, tak.
Facet sobie poszedł, więc młody wyszedł z ukrycia, no i finalnie wygadał, że jest fotografem i robi nudeski innym dziewczynom. Kilka godzin później jedna z jego klientek zaczęła się wydzierać przed ich domem, że ma wyjść, bo ją okradł. No ale młody nie wyszedł, bo w sumie to go nawet w domu nie było.
Kilka godzin później Monika nie może już dłużej zwlekać i idzie ze swoją córką do warsztatu.
No i znowu warsztat, jakby znowu warsztat. Dajcie facetowi już święty spokój, dajcie mu żyć! A potem mi możecie wysłać odszkodowanie za nagrywanie tego odcinka.
W warsztacie jest pusto. Jednak kobiety zauważają Pawła w biurze warsztatu. Paweł nie jest sam, a sytuacja jest dość nietypowa.
Faktycznie nietypowo. Masaż na stojąco? Masaż się robi, jak człowiek leży, wiesz? Bo jak się stoi, to ciężar twojego ciała sprawia, że twoje mięśnie są no działające, nie? Bo jak się leży, to się odpoczywa, jak się stoi, to się nie odpoczywa, bo się stoi.
Co to ma znaczyć? To ja już wiem, dlaczego ostatnio tyle nadgodzin brałeś i było cię w domu.
Anna jest tutaj sekretarką szefa. Wcześniej była masażystką. Naprawdę, plecy mnie bolały, nie mogłem się ruszyć. Pomagała mi tylko po koleżeńsku. Przepraszam cię za to.
A tam na dole to ja widzę, że spodnie są zdjęte. Coś tu śmierdzi. I to chyba nie ty.
Anna jestem.
Monika.
Adam Robert Zimmerman, do usług.
Po południu matka i córka wracają po ciężkim dniu do domu. Ponieważ Paweł umówił się z kolegami, Monika z córką chcą sobie zrobić babski wieczór. Nie spodziewały się jednak gościa.
Chodź, córcia, zaraz sobie zjemy tą naszą pyszną.
Idę, idę. Mamo, jak ta pizza pięknie pachnie. Już nie mogę się doczekać, kiedy ją zjemy.
No super.
Nikt tak nie robi i nikt tak nie mówi. Chciałem tylko to zaznaczyć.
Chodź, idziemy zaraz coś włączymy sobie w telewizji.
Boże, czyje to buty? Słyszysz?
Nie wiem.
Ktoś chyba jest do góry. Drzwi od mojego pokoju są otwarte, a zawsze je zamykam, odkąd Damian znowu się wprowadził. Idę zobaczyć.
Dlaczego ona jest taka sztuczna? Jedna ciągle krzyczy, druga jest cholernie sztuczna. Panie, czego nam brakuje? Może jakiegoś golasa?
A co tu się dzieje? Kim jesteś i co robisz w moim pokoju? Oddawaj to!
Bardzo ładna sukienka. I jak dobrze widzisz, już się zdążyłam zadomowić u ciebie.
To moje rzeczy! Wynoś się stąd!
Nie wiem, czy wiesz, ale jestem z twoim bratem i tutaj mamy zamiar sobie ułowić swoje gniazdko.
Nie wiem, czy wiecie, ale właśnie w tej odpowiedniej chwili, w którym to nagrywam i z wami tu siedzę, mam dość. Całe szczęście to się już kończy, już mamy końcówkę, ale naprawdę nie cieszy mnie fakt, że przed nami jeszcze dwa paradokumenty jeszcze przed nami. Jezu Chryste.
Matka z córą chciały wywalić z domu tę dziewczynę, kiedy nagle przyszedł syn i uwaga, sam wyrzucił ją z domu. Następnego dnia, kiedy matka chciała wyjść do pracy, odkryła, że na schodach przed ich domem leży właśnie ta dziewczyna. Okazało się, że jest cukrzykiem i straciła przytomność na kilka godzin. Mało tego, ojcem tej dziewczyny jest facet, który gonił wcześniej naszego ukochanego chłoptasia i zaczął robić im aferę pod domem, mówiąc, że jej syn handluje nudesami w necie.
Załamana matka potrzebuje kogoś do rozmowy. Monika próbowała dodzwonić się do swojej przyjaciółki, ale bez skutku. Postanawia pojechać do jej mieszkania w nadziei, że ta udzieli jej tak potrzebnego wsparcia.
Cześć, co ty tu robisz?
Wiesz co, przyszłam z tobą porozmawiać, ale widzę, że chyba to nie jest najlepszy moment.
Nie mogę teraz rozmawiać, zadzwoń do ciebie później.
Ale wiesz co, tak naprawdę nie mam się do kogo zgłosić. Paweł jest cały czas z kumplami, jeszcze nie wrócił do domu, a jeszcze Damian coś narozrabiał.
Naprawdę nie mogę.
Kochanie!
Ktoś tam jest? Paweł? Mój mąż? A ty co tu robisz, bydlaku jeden? Ty gnoju, tchórzu! A ty? Ty się nazywasz moją najlepszą przyjaciółką? Od kiedy to trwa? Tydzień? Miesiąc?
To trwa tylko miesiąc, to się po prostu stało.
Ty czarownico, zawsze byłaś zazdrosna o to, że mam rodzinę.
Gdybyś lepiej dbała o swojego męża, to by do tego nie doszło.
Wiesz co? Powiem ci jedno, ty jeszcze lepiej zamknij.
Matka wróciła do domu cała zapłakana i wyżaliła się swojej córce. I w pewnym momencie do pokoju wszedł syn i powiedział, że on już dawno o tym wiedział, bo przyłapał ojca na zdradzie, ale potem ojciec przyłapał syna na handlu nudesami, więc dogadali się, że będą się wzajemnie kryć. No i te nasze kobitki finalnie przekonały syna, żeby ten zgłosił się sam na policję.
Monika wyrzuciła niewiernego męża z domu. Damian za swoje przewinienia został skazany na karę 2 lat i 6 miesięcy. Teraz chce zapisać się na profesjonalny kurs fotograficzny.
Okazało się, że Dorota jednak nie była w ciąży i nie odniosła żadnych zdrowotnych szkód po nocy spędzonej na dworze.
To chyba jest happy end, słuchajcie, wiecie? To jest chyba najwyraźniej to na to wyszło, że to happy end. To nie jest happy end jakby co. Przed nami jeszcze dwa paradokumenty, a ja już nie mam siły. Miałem dzisiaj nagrać kolejny odcinek, ale nie, idę spać, jutro nagram drugi. Mam jeszcze czas. Jest poniedziałek, a wy to będziecie oglądać piątek, sobota, niedziela. Mam czas, Adaś, nie wszystko powolutku, nie trzeba wszystko od razu. Trzeba sobie dawkować przyje... Zjebo... Do widzenia, elo.